Dobra, to jest szczegóły. Powiedzcie mi, tam ten rejon, ten jacht leży, to nie jest na drodze żeglowej, nie? Rozumiem, a do... Krzecka Mielizna, tak, wiem, rozumiem. Mielizna Krzecka i to podlega pod WTS Świnoujście, nie? No to na razie. O godzinie 16:18 dostaliśmy powiadomienie z Komendy Policji w Kamieniu Pomorskim, że na Zalewie Szczecińskim na wysokości miejscowości Lubin wywrócił się jacht i ludzie znaleźli się w wodzie. Nasza jednostka SAR wysłana z Trzebieży, jednostka Monsun, bez przeszkód odnalazła tych ludzi i podjęła na pokład, że tak powiem, w ostatniej chwili. Ludzie ci przebywali w zimnej wodzie około godziny, także byli już na etapie pierwszych oznak hipotermii i na szczęście szybko, szybko udzielona pomoc uratowała im życie.